No witam. To znowu ja. No, ten od Twisterów, no wiadomo ktoż. Kitsune. Yasha. Może. Ale witam, witam. I o Twister nie pytam. A tak serio. Twisterka trzeba zrobić. Mam nadzieję, że shadery teraz nie będą fochać na mnie. Bo coś z wersji nie pasuje, ale dobra. Sru. Dobra, zrobimy im teraz tak. Dajcie mi chwilę, bo muszę przemyśleć. Co by wam tu dać? Czym was by tu... Stwierdzam, że...
A few moments later.
Dobra. Wszystko tu normalnie wczyta, czy znowu coś... I sorki znowu ten komputer, ale... No nic nie poradzę. Dalej, dalej. Kurde, już widziałem, mi się pląta. Ale dobra. Sru. No dalej, ludziska, chodźcie, chodźcie. Ja macie dzisiaj jakiś wstrząs szokowy, bo nie dowierzacie, co ja tu robię normalnie dzisiaj. To fajnie, fajnie. No, fajnie, fajnie. Jeszcze dajcie mi screenkę, szybko zrobię, więc proszę mi tu nie zawracać, bo naprawdę... Sio mi stąd, proszę mi tu nie dotykać, proszę. Zabiję normalnie kogoś, no nie. Idźcie, ludzie naprawdę, mam chyba coś zrobić krzywdę, normalnie to robię. Masz tu, mówię, że cię slapnę, to takie... Nie, nie, proszę mi tu nie tykać. Masz swoje. Człowiek chce zrobić ładnego screena, a ten ci tutaj... Dobra. Ech, człowieku. No i mnie, wiadomo, <laughs> z takiej strony bierzesz, co się dziwisz? Aż masz slapa. Ale dobra. Nie pytam już nawet, ja po prostu... No, naprawdę, co wam dzisiaj dolega? A co wy tacy niedożyci? No, co jest z wami? Nie, dobra, trzeba szybko wam TW zrobił, naprawdę, jest wam już naprawdę źle. Uciekać ode mnie, paszon. Paszon! Sio! Dobra, szybko odpadnę, bo będą mnie naprawdę maltretować dzisiaj. Dobra, odpadać ci, co sobie coś nie wyżyci. Naprawdę, nie jak tak można. O, to jest to, dobra. Ech, ujdzie to jakoś. By nie było, żeby nikt nie mówił, o, pewien twój komputer już nie wyrabia. Nie, to nie jest wina komputera, to coś z tym Optifine się dzieje. Zresztą wersja beta, więc co się dziwić. A to ma się dobrze. Choć trochę głośno chodzi, ale... No! Cóż, bywa.
No to dobra. No dobra. Ja jeszcze trochę pogram, by nie było, że zawsze tylko komentuję wam, jak odpadacie, co nie? Więc trochę pogram z wami.
Brace yourself.
Pomarudzę na niektóre osoby.
I can see the end in sight.
Najwyżej. No ale cóż. Wungiel, wungiel. No i nie ma wungla. Dobra, i cyk, vanish.
2, 1.
I idziemy sobie z góry obserwować ludzi. No, plum! Dobra, to teraz skoro już odpada, to możecie szybciej odpadać. Dalej, dalej, ty musisz... Nie wiesz, tak, bo dobra, odpadniesz. A może odpadniesz? Któż to wie? O, no i widzisz, jak to się kończy, jak bardzo, no, się ruszasz. Tak się to kończy. Więc nikogo się przesadziłeś, <laughs> no i odpadłeś. <laughs> No, co? Nie, okej. Dobra, dobra, chodź ty. Dobrze. Ktoś tu jeszcze został. Dobra. Dobra, wygrał ktoś. Kapitan. Luzek, okej. Nie. Kto? Boże, ja już nie umiem czytać, dobra. O kurde, wygrywa Lolo. No, gratulacje. Ach, gdy się bardzo skupić na czymś, nie patrzysz na to, co pisze. Brawo ty, Aron. Naprawdę, brawo, Kitsune. No, geniusz z ciebie. Dobra, koleżko. To ten. Za to, co wygrałeś, damy ci tak. Dam ci tak. Lolo. Ładnie to zagrałeś. Masz tu 50 tokenów. Może damy ci... O! Dam jeszcze taki bonus dzisiaj. Tego się nikt nie spodziewa, co nie? Dam tak. Nie stówę, co nie? Ani nie 10.
We could be legend.
Nie tysiak. A?
I have nothing to lose.
Taki jeszcze pakiet ode mnie.
Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real.
Taki bonus.
Escape reality. Hardwired.
Jeszcze trzeba tak. Taki mały bonus dałem, oczywiście 10 tysięcy, bo w sumie tak nie wiem co robić z kasą. Ale raz może dać taki specjal, co nie? A, jeszcze zapomniałbym. No wyciągnij ty kurczę człowieku od Twistera książkę, zanim kogoś utepniesz. Dobra, masz tutaj książkę Twistera. To wszystko.
Oj, widzę tę książkę się buguje. Dobra, to lepiej nie patrzę, to bo to naprawdę to kaleczy, jak to widzę. To było na tyle, ludziska. No. Jest już, więc no, to było chyba na tyle. No chyba, że chcą pozdrowić YouTube, ale nie, czy ktoś jest tutaj? Jeśli w ogóle to wyjdzie.
Entropy.
Dobra, tam. Ty, wiem co nagrało się. <laughs> Nagrało się. <laughs> No. Co? No dobra. Nagrało się. No to tyle było, to było na tyle. Serio. O, dobra, pozdrawiam YouTube, dobra. <laughs> Tu proszę, o. Pozdrawiam YouTube, dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że nic się nie popsuło w trakcie, jak tego nagrywam, ale sprawdzę.
We used to look up at the sky
Nagrywa się jeszcze.
and wonder at the place of the stars.
Dobra, tak więc widzicie, teraz ja sobie pozdrawiam i są też tacy, co nie pozdrawiają, ale to już inna kwestia. Tak więc pozdrawiam tych, co pozdrawiają.
Now you have to live in it.
No nic, to było na tyle, serio. No naprawdę, ja już przedłużam te filmiki. Dobra, narka.